Witam wszystkich, sobota. Z roboty do roboty, pokój do malowania. O, taki. Nieduży. Podłoga coś trzeszczy. O. Tak wygląda. O. Te ślady muszę podrywać. Tutaj szpachlę nałożyć. O. Tak szybko pomalować, bo to jutro ktoś wynajmuje, tak więc nie ma czasu. Lecimy do sklepu po farby, taśmy, folię, szpachlę i tyle. O. Tak to wygląda, proszę Państwa. Ściemnia się już. Łóżko takie. O, dla jednej osoby taki pokój. O. I tyle. No. O. Tu za oknem. Dach. O, dobra. Lecimy do sklepu, do B and Q. Tymczasem jesteśmy w sklepie już. Idziemy szukać farby. Witam wszystkich. Niedziela. Ósma rano. Eee, zakupy zrobione na dzisiaj. Farba, e, szpachla, wałki, pędzel, pędzel, e, taśma, rękawice, e, okulary. Moje, moje ulubione Dewalta. No i co? No i... A jeszcze ten okrycia z folii. No i co? No zaczynamy malować. Pokrywamy wszystko podłogę. I ten drzwi tak samo, bo są ten, bo są polejowane, żeby nie zachlapać. No i co? No i tyle. Bierzemy się za malowanie. O. Zaszpachlujemy raz te dwie dziury. No, w tle leci pan Grzegorz. Proszę bardzo. O, żeby nie było. Z panem Grzegorzem umówiłem się, że będę dwa filmy dziennie oglądał. Z łapka, załapkowałem. O, panie Grzegorzu, pozdrawiam. Bardzo miły pan. Jakby ktoś chciał, to proszę subskrybować kanał. Pan Grzegorz się odwdzięczy na pewno. Jeszcze pozdrawiam żonę pana Grzegorza, panią Ewę. Tak więc, no, subskrybować. Pan Grzegorz się odwdzięczy. No i tyle. No i co? No i lecimy z tematem. No, dobra, tymczasem. Dobra, tu zaszpachlowana dziurka, dziurki, drzwi oklejone. O, pan Grzegorz leci w tle. Drugi film. No i co? Teraz te ledy pozrywam. Sufit trochę poczyszczę. O. I tyle. No. O. Kasiora jest zapłacona. Dziękuję. No i co? No i lecimy spokojem. No.
Dobra. Tymczasem takie coś jest na ścianie. Tego nie idzie w ogóle niczym zatrzeć. Jakieś klejące gówno się ciągnie to w tle Rafik. Chłopak z Holandii.
Kunsek.
O, też łap załapkowałem, już nie mogę podbić, bo podbiłem w tym tygodniu, w zeszłym tygodniu.
Kunsek złomu, a wygląda to na część albo jakiejś siekierki,
Więc co tydzień można dopiero.
albo jakiegoś młota, ale pewnie siekierki.
Rafik. Też fajny gość. Jak ktoś chce, to może zasubskrybować.
Dobra, zakopujemy dołeczek, zostawiamy po sobie porządek, zabieramy i lecimy dalej.
Na pewno się odwdzięczę. Tak więc zawsze jest na moim kanale, ogląda też, lajkuje, komentuje.
No i co? No i czerwony polmos.
Więc staram się odwdzięczyć.
Bił pięknie.
Rafik, pozdrawiam. No i co? Lecimy dalej. Udało mi się, <clears throat> przepraszam, udało mi się to jakoś ten... E, udało mi się to jakoś zdrapać. Jeszcze papierem ściernym przetarłem. O. I w międzyczasie znalazłem jeszcze trzy wgniecenia. Tak więc zaszpachlowałem i tutaj mam to samo. O, to jest takie coś tłuste. Więc to jest, o, nawet słychać. Cztery tutaj jest. No i tyle. No. Tak, to na suficie to chyba tylko tasiemki są. No, tak więc. No, Rafik dalej leci w tle. Odkrywca złota, srebra, metali. Tak więc oglądamy, słuchamy. No, tymczasem dobra, to jest <clears throat> zdrapane. Tak więc. No. Jeszcze tu są. A to już drabinę zrobię. Cztery. No i co? No i trzeba zrywać te już ledy. Tu poczyścić jeszcze ten sufit. Muszę drabinę z dołu przynieść. No i co? No i tyle. Rafik dalej leci.
Na szczęście na sam koniec, bo już chyba nic nie wyjdzie, chociaż do auta jeszcze mam kawałeczek, ale on tu jest piękny.
No co znalazł? O, monetę jakąś. No tak więc dobra. Lecimy. Zacząłem odrywać leda, tu takie coś. Super. Super, tego było właśnie trzeba. Jeszcze dzisiaj, przy niedzieli. Nie, nie będę tego filmował. Przetrę papierem i kowbojka będzie. W dupie to mam. Ja nie mam czasu na to. Tak więc. No. I tyle. Nie robota za miliony. Cytując klasyka. No w tle. W tle leci pan Stasiu.
Z kanału Lead Steve.
No, nie będę ukrywał, nie trawię, ale jako że jeden z moich subskrybentów ma tą grę, więc mówię, spróbuję, czy na Linuxie to pójdzie.
Łapka trzecia. Więc yy, też można subskrybować. Pan starszy ma dziewięćset czterdzieści dwa subskrypcje, tak więc można śmiało subskrybować.
Na Linuxie Mincie nie chciało.
Pan starszy też się odwdzięcza na pewno.
Zobaczę, czy odpali się na
Więc yy, dostałem od pana Stasia subskrypcję, od jego żony, od pani Marii tak samo, więc pozdrawiam panią Marię serdecznie.
e, Commodore O S System. Pokazała się ikonka, podobnie jak w Linuxie Mincie.
Też ogląda, yy, lajkuje, komentuje filmy moje.
Klikam sobie na ikonkę.
Tak więc
No i tutaj gdzieś powinien być setup.
no. Dobra, lecimy dalej.
No chyba to będzie to.
Super wyszło. <clears throat> Pięknie.
Taka
Chciałem pogratulować temu komuś, kto, kto wpadł na ten pomysł. Normalnie masakra.
instalacja G T A jak na razie idzie.
Szkoda mówić. No jak jak mówiłem, nie będę tego szpachlował, tylko ten przetrę papierem i wodę z, farbę z wodą zrobię i tyle.
Ta gra ma tak ma jakaś możliwości instalacji.
I koniec. O.
Ja w tej chwili to robię
I tam do samego rogu jeszcze. Super.
przy wyłączonym internecie.
Dobra. Tymczasem tu jest takie pęknięcie między ramą drzwi a ścianą.
Chyba mój dobry wygar.
Zaraz to ten zniwelujemy. O. Takim czymś, wypełniaczem, tym pistoletem. Tylko musimy nożem uciąć ten, tą kopułkę.
O, nie wczytało mi.
O i tyle. Nosek założyć. No. Pan Stasiu, drugi film.
Menu główne.
O. W gry gra.
Jeszcze raz modyfikacje. Wczytaj moda.
Commodore.
Aha, dobra.
Dobra. Teraz pokażę, jak to wyjdzie.
Chyba trzeba odnowić prawdopodobnie.
To zakrycie tego pęknięcia mary mary.
Za mocno szaleje.
I pęknięcie zakryte. On sobie schnie. O. I tyle. A pan Stasiu zabija tam.
Będziemy się tak jak matka z dzieckiem.
Zabija tam coś. No. Dobra.
Tak jest.
Dobra, lecimy dalej. Dobra, założyłem ten wszędzie uszczelniacz, ten wypełniacz na rogi. Tak więc no, tak samo. O. Trzeba, będę musiał potem jeszcze szafę odsunąć. W tle leci majster Gąsior ze Szwecji. O, wypełnię ten watą.
Jestem zadowolony.
O, Jarek z chłopaków do wzięcia.
Dobra, folię nie wytrzymał trochę ogarnąć.
Krokwie wypełnia, belki znaczy watą.
A i tu jeszcze dołożyłem,
No, łapka czterdzieści osiem.
poszedł mi jeszcze jeden balot cały, tak jak mówiłem.
Też jak możecie, to subskrybujcie jego kanał.
Także je na poddasze dam, na strych, tak, tak jak mówię.
Gąsior. Chłopak ze Szwecji.
Tutaj mi zostały jeszcze jakieś kawałki, tutaj wsadziłem, to była taka decha, której to piaskiem miałem zaczepione.
Znaczy w Szwecji mieszka. Bardzo miły. Zawsze ogląda moje filmy, komentuje. No tak więc Gąsior, pozdrawiam.
Tak samo z drugiej strony zrobiłem, także
I co? I tyle, lecimy dalej. Dobra, zaczynamy malować. Porobiłem far z farbą. Znaczy farbą z wodą. I ten w tle Gąsior Majster. O.
kamerę, tu jest.
Tu jest, ja nie wiem gdzie patrzeć.
O, w końcu widać gąsiora.
Dobra.
No, fajnego synka ma.
No dobra, będzie git.
Pozdrawiam, gąsior. I ten farba już otwarta. Duluxa. Taka... Taka... Średnia, że tak powiem. No, ale ten, ale co? Będzie biało. No, kuwetka przygotowana, pędzle. Więc zaczniemy to od sufitu. I tyle. No dobra, tymczasem pół sufitu mamy odciętego, ze względu na to, że jest <clears throat> mały pokój i dużo tych, dużo rzeczy typu łóżko, materac, no i tyle. No, więc będziemy raz rolować. A w tle leci strefa czterdzieści. Fajny gość ze Śląska.
No i dotarliśmy na miejsce, Stawy Monowskie.
Można też y, subskrybować. Na pewno odwdzięczy się i będzie tam polecał swoim znajomym, sam jak mi zrobił kiedyś.
Przepięknie tu jest.
Polecił kilku znajomych, dostałem tak samo subskrypcję.
Można powiedzieć, że cicha, cicho jest tutaj i spokój, e, ale od cywilizacji i od ludzi.
Więc Strefa czterdzieści gość na rowerze jeździ, zwiedza. Ma niesamowitą kondycję.
Natomiast słychać
Pozdrawiam. No i co? I będziemy malować pół sufitu. Pół pokoju tak zwany. No to jeszcze mokre jest, ale to nic. Tu już wyschło. Tu jeszcze mokre. Dobra, tymczasem. Dobra, pół pokoju mam, mamy pomalowanego. To niech sobie schnie. Dobra, pół pokoju mamy pomalowanego, tak więc niech sobie schnie. O, to jeszcze tylko ten w tym miejscu. Niech ten wyschnie i przetrzemy. No tyle. To podsycha. O, niech to podsycha. O, na bogato. Kto mówi pani? Z kanału cztery minuty, więc no i tyle. No, oglądamy cztery minuty. Bardzo miłe też Państwo.
Dla naszej córy do kolekcji muszli.
Bateria słaba. Łapka sto czterdzieści siedem.
Bardzo mi się spodobała ta muszla.
Też jak możecie, to subskrybujcie. Na pewno się wdzięczam.
Fajna jest.
Ładny kolor.
Państwo jeździ po rynkach i kupują takie, jak to by powiedzieć, antyki.
Tutaj ma.
Taką rozetkę muszę.
No, jak na porcelanie.
O.
I mamy gdzieś jeszcze jedną muszlę.
No też komentują, lajkują moje filmy, tak więc dziękuję bardzo. No i co, i pozdrawiam. No, dobra, teraz drzewo polecimy. Obklejamy taśmą tylko. Na drzewo mamy coś takiego.
Takie muszle.
O, satin. Szybko schnący. Taka ciekawostka, dwa i pół litra było w cenie pół litra bodajże, albo zero przecinek siedem pięć. Masakra, co? No to my wezmę ten, żeby ten na duże wystarczył. No. I tyle. Kilka pokoi będzie. Dobra, tymczasem. Dobra, drzewo. Dobra, drzewo pomalowane do połowy też. Na pierwszy raz, tak więc o, tak to wygląda.
O. Tak więc niech sobie schnie. O. O. Do połowy. Tu ściana do połowy też schnie. Tak więc tutaj jeszcze. O. Telefon już pod ładowarką.
Bezwrotnie, niestety.
Samotny wilk.
O,
Yy, Janusz.
wyciągnę je sobie.
Yy, zbiera makulaturę. Jakby też ktoś chciał, to może subskrybować.
A nie wiem, czy dalej jeździ.
Samotny wilk. <clears throat> Zawsze jest u mnie na kanale, komentuje. Zawsze rodziców pozdrawia.
Bez sensu to jest.
Tak więc bardzo miły pan.
Jadę jeszcze do tego, jadę jeszcze do tego naciaka zobaczyć.
Łapka sto trzy.
Jak tam nie będzie nic,
Komentarz też zrobiony. Tu widzę Rafika. Tak więc no.
to jadę do tego River. Później
Samotny wilk, pozdrawiam. No. Taki dzień malowania i oglądania, słuchania YouTuberów. No dobra, tymczasem. No i dobra, dwa razy pomalowane, pół pokoju. Tu jeszcze trochę schnie. Te dwa. Tak więc drzewo dwa razy też pomalowane. O. O, tak więc wszystko schnie. Widać na, na czasie. Tak więc, no. W tle pan Jerzy z kanału Spełniamy Marzenia.
No czyli one się sprawdzają i tak będę co roku nastawiał te pochłaniacze.
Też zawsze jest, komentuje, łap, łapkuje. Panie Jerzy, łapka poszła.
Załączymy jeszcze solar, zobaczymy jego ładowanie za chwilę.
Pozdrawiam, bardzo miły pan. Tak więc,
Drzwi już można.
no, proszę subskrybować. A na pewno pan Jerzy odwdzięczy się. Dobra, przesuwam wszystko na tą stronę i lecimy drugi ten, drugą połowę. No, dobra. Tymczasem zobaczcie, co za szafkami, jakie skarby są. Syf, ile kurzu. Yeah. Widzicie? Tylko tu muszę podkurzać. Idę po ten podkurzacz, żeby założyć ten wypełniacz. No. To już podsycha. O, jeszcze ta część. No, założę podkurzacz, założę ten wypełniacz. Idę zjem i niech to schnie. I lecimy dalej. A w tle leci dzisiaj, znaczy teraz, yy, na kole lub bez. No więc łapka poszła, czterdzieści trzy numer, więc też można subskrybować. To jest pan, który jeździ na rowerze, też tam zwiedza i, i ogólnie taki pozytywny gość. No, Dobra, lecę potem podkurzacz, odkurzam to i idę jeść. Tam jeszcze trochę mokre. Dobra, tymczasem dobra, odkurzone. Zrobiony ten wypełniacz. Tak więc no, Heniuś. No i tyle. No, drugi odcinek leci na kole lub bez.
Mortal Kombat trzy.
Dzisiaj teraz o grach.
To była zazdrość, bo na Amigę tysiąc dwieście już tego nie było.
No tak więc idę, zjem szybko i ten, i, i, i niech to schnie. I lecimy dalej. Dobra, tymczasem jestem już po jedzeniu. Yy, szybko ten przemalowałem farbą z wodą. Tu gdzie pozrywały te ledy. Tak więc o, no dobra. A w tle leci pan Andrzej Gołębie.
Tu mamy lezinki. W parach jakieś są, panie Adamie?
Lotowanie Andrzeja Radom. Łapka sześćdziesiąt osiem.
Tak.
Też można ten y, subskrybować kanał.
sto pięćdziesiąt. A kolejna
Bardzo miły pan.
samiczka.
Zawsze u mnie komentuje.
Oglądajcie kanał Lotowania Andrzeja, zobaczcie, co hodowcy proponują na Darka. W Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu, Przytyku.
Robi kapitalną robotę.
Ja tam będę, zostaw suba dzwonkiem, by ci nic nie ominęło.
O, dokładnie.
Dzisiaj tak, na taką pogodę, na taką aurę, mówię, duży wiatr.
Subskrybować proszę. Dobra.
No nie jest tak ślisko, bo nie ma dużego mrozu, ale wiatr.
Tymczasem. No i dobra, pomalowane. Jeden raz. O, podsycha. Tak więc przeszyta podłoga tutaj. O, wszystko schnie. To splecimy drzewo. No, a w tle kamper Tomka, kamper Tom, Ania i Kama.
Nie ma miejsc namiotów. Jest mocne, mocne obłożenie kempingu.
Też odwiedzają i komentują moje filmy, tak więc jak macie ochotę, to subskrybować kanał ich.
Tu też obłożenie widać, jak jedni przy drugich stoją. E, tu alejki. Tu mamy taki budynek e, z sanitariatami.
Państwa Tomka, Ani i Kamy. To jest chyba małżeństwo i córka, jak się nie mylę.
Tu można też prysznic wziąć.
Yy, łapka czterdzieści cztery.
Jest tu też taka kuchnia.
No i co? Słuchamy.
No niewielka, ale tam można podgrzać jedzenie.
No. I tyle.
I tu są prysznice.
Dobra. Lecimy z drzewem. Drzewo pomalowane na raz. O, tak więc zaczyna to wyglądać. O, bielutko. No. A w tle leci drugi odcinek z kamperu Toma.
Choose trusted, hand-picked instructors lessons lifelong
Yy, Toma, yy, Ani i Tom, Ania i Kama. Jak się nie mylę, tak? Kamper.
Są tu również takie budynki.
No.
No to są szatnie, przebieralnie. No i toalety też tu są w tym miejscu.
Kamper, Tom, Ania i Kama, tak, zgadza się, tak więc. No, za oknem już ciemnica. O, tak więc nic nie widać. Znaczy widać, no. Trochę telefon rozjaśnia.
No. Jak mówiłem, subskrybować kanał.
Gdzie możemy zostawić sobie ubrania, przebrać się.
Yy, proszę, Kamper Toma ani Kamy. Na pewno się wam odwdzięczam.
Wychodząc z term, idąc do góry,
No. Dobra, to muszę zrobić. O. Dobra, tymczasem je przetarte, przemalowane w, w, farbą z, farbą z wodą. Pomieszano, żeby nie odparzyło. No i teraz niech to wyschnie i przemalujemy to farbą normalną. Już biało się robi. No a w tle Saracen. O, proszę bardzo, łapka siedemdziesiąt. Tak więc też subskrybujcie proszę kanał Saracena. Odwdzięczę się wam subskrypcją. No i co? Pozdrawiam, Saracen. Też u mnie jest, zawsze komentuję. No tak więc dobra. Lecimy. Drugi raz z sufitem i ze ścianą. Sufit, ściany pomalowane na drugi raz. Mokre wszystko. O. O, tak to wygląda. Niech sobie schnie teraz. I ten, i lecimy z drzewem drugi raz. A w tle słychać pana Romka z kanału Siemano Romano.
I chyba po prostu pozbieram to, co jeszcze tu jakieś puchy widzę.
Ma czterysta dziewięćdziesiąt jeden subskrybentów.
O!
Proszę subskrybować do pięciuset chociaż.
I chyba będę szedł
No. Łapka dwudziesta pierwsza.
w stronę domu, wezmę to.
Za dziesięć dziewiąta.
No taki krótki, po takiej długiej przerwie taki krótki filmik powinien wystarczyć.
O. Starszy pan też zbiera makulaturę, tak więc no.
Bo tak jak mówię, znaczy nie wiem, czy mówiłem, ale
Proszę subskrybować. Dziękuję bardzo.
czas mnie nie było.
Tymczasem. No i skończone. O. Biało się zrobiło. To też mokre schnie. No. I tyle. Taśmy jutro przyjadę zerwę, nie dzisiaj, bo wszystko mokre, tak więc po robocie wpadnę. Ciach, ciach, ciach i tyle. dwadzieścia minut, pół godziny będzie ten zerwany. No i tak to wygląda. Taka buła. No, pan Romek leci w tle. Drugi odcinek. No, no co? Przeliczmy pieniądze. Ile zarobiłem za ten pokój. Dobra. Wydałem na rachunki. Na materiał oczywiście. sto jeden funtów. No, tak więc. Dobra.
dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, trzysta, trzysta dwadzieścia, trzysta czterdzieści, trzysta sześćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, czterysta, czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści, czterysta sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt, pięćset, pięćset dziesięć, pięćset dwadzieścia, pięćset trzydzieści, pięćset czterdzieści, pięćset sześćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, sześćset, sześćset dwadzieścia, sześćset czterdzieści, sześćset sześćdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt, siedemset, siedemset czterdzieści minus <clears throat> sto to jest sześćset czterdzieści funtów. Ale robiłem. Jest godzina dwudziesta pierwsza sześć, trzynaście godzin. Tak więc <clears throat> jutro będę tak na pół godziny. No. Tak więc co? Dziękuję za dzisiaj. No i co, do zobaczenia jutro. Pozdrawiam wszystkich. Sufit biały. O. Ściana biała. Tu odcięte. No, tak to wygląda. O. No. Teraz tą część będziemy malować. Bateria. Dobra, trzeba zmienić. Tymczasem witam z pracy. Malowanie, znaczy białkowanie. Farba z wodą, z P V A-em, znaczy z gruntem. O, i lecimy. O. Wszystko do malowania. Metry. I tyle. Po pracy to na lejtr muszę podskoczyć. Pokój tamten ogarnąć. I tyle. Dobra. Tymczasem. No i biało się zrobiło. Proszę bardzo. O. O, tak to wygląda.
O, dobra. Tymczasem widzimy się na robocie tamtej. Witam wszystkich. Pokój skończony. Tak wygląda. Tak więc za chwilę lokatorka się wprowadza. O, i tyle. No. Biało, biało. O, i co więcej mogę powiedzieć. Jestem zadowolony. Skończony, skończony pokój. O, mały to mały, ale no i tyle. O. Skrzypi ta podłoga cały czas, nie wiem czemu. No, tak więc niestety. No i tyle. Zabieram radio i uciekam do domu. Dziękuję wszystkim za oglądanie, subskrypcje, polubienia, komentarze miłe. Więc chciałbym życzyć wszystkim szczęśliwego i wesołego nowego roku, żeby był lepszy jak ten stary. Aczkolwiek w moim przypadku to stary był super, więc życzę wam wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia przede wszystkim. No i co? Do następnego. Pozdrawiam.